Cześć, tu to ja. Chciałam wam dzisiaj pokazać, jak zrobić takiego samego koka jak Zuza Kołodziejczyk w Top Model. <clears throat> Czyli najpierw musimy wziąć jedną przynajmniej, o widzicie, gumkę. Bierzemy tak wysoko, na tyle wysoko warkocz, albo nawet tak tylko włosy. Robimy coś takiego do wszystkich włosów. Trudno skołtudzione, ale mogą być. No i teraz tak. O. I tak już mniej więcej to wygląda jak ten kok. E, pr- e, czyli to jest tak proste tak naprawdę. Z tyłu zobaczcie, jak to wygląda. Z tyłu jest też tak. E, to jest na tyle proste, że każda dziewczyna umie to sobie sama zrobić. E, p- powtórka, czyli że na przykład bierzemy, jeszcze raz pokażę. Bierzemy włosy. Wszystkie włosy. Nie muszą być jakiś warkocz czy cokolwiek, tylko rozpuszczone włosy. Wszystkie bierzemy na górę, na samą górę. Robimy coś takiego. Takie coś. Takie coś. Tu jeszcze w boczku. No i... No. No i cały czas tak samo. Myślę, że sobie poradzicie. Pozdrawiam, Wiktoria.